Instagram, że o, tutaj coś jeszcze dojebał, tutaj coś skłamał, tutaj coś skłamał i tak dalej, nie? Zaczynamy. W ogóle dzisiaj się dowiedziałem, że... Ale kurde, właśnie nie wiem, bo jest późna godzina i być może nie będę już poruszał innych tematów, tylko ten film, bo nie wiem, za ile go skończymy. On trwa 30 minut, podejrzewam, że go będę oglądał z godzinę, a może nawet więcej. Więc nie wiem, czy tematy tego, że jest nowa gala, ta Fame Freak, jednak, że to będzie pod Fame'em, to nie wiem, czy to zdążymy obgadać, jak nie, to jutro.
Wardęga mnie już wkurza ten dziad leśny.
Dzięki Bober. Brrr, poczekajcie, ja chyba to wyłączę. Ej, te suby,
Wardęga mnie już wkurza ten dziad leśny.
bo to będzie taki głos denerwujący. Więc proszę nie dawać na Twitchu subów, bo wyłączone. Chyba że chcecie tak sobie, to luz. Dobra, zaczynamy. A wy ogólnie jak po filmie? Lux? Zaorał, zniszczył, pokazał mocne dowody, wybronił się, odniósł się do zarzutów? Jak byście to oceniali? Bo
Wardęga mnie już wkurza ten dziad leśny.
tutaj na przykład wydaje się, że tak no, że porządna odpowiedź, nie? Tak się tutaj wydaje. 55, 18, nie, 59, 19. <clears throat> Dobra, zaczynamy.
Największą głupotę
Wardęga mnie już wkurza ten dziad leśny.
Popełnić trzy osoby, między innymi jedną z tych trzech osób, które tam wymieniali pod twoje...
mogą popełnić osoby i między innymi z tych trzech osób, które tam wymienili, padło twoje nazwisko.
Czekajcie, tu jest rozmowa
Największą głupotę
Piotra i Marcina. Okej, czyli że jakby Piotr ostrzega Marcina, na to wychodzi.
Największą głupotę mogą popełnić osoby i między innymi z tych trzech osób, które tam wymienili, padło twoje nazwisko. My mogliśmy naprawdę odpowiedzieć Fejmowi z takiej dubeltówki, że tam by się naprawdę nie schowali pod stół i długo by pod niego nie wyszli. Generalnie rzecz biorąc, to chyba tutaj najmniej chodzi o Stewarta. My o tym wiedzieliśmy też wcześniej, o wielu rzeczach.
I ja im wtedy zakazałam dodać rzeczy z tobą, w sensie screeny itp. To Sylwek w chuj na mnie
Tu są rozmowy tej dziewczyny z Anglii. Ona twierdzi, że została przez Michała zmanipulowana i go zablokowała kilka miesięcy temu już na Instagramie. A on dalej twierdzi, że tutaj niby ona jest po jego stronie. Ale da, będziemy na bieżąco odpowiadać.
naciskał.
Ale to było zdjęcie z neta.
Podobno Sylwek ma być w Cloucie.
Tak, ale jeszcze nie na tej gali, z tego co wiem.
Znowu to samo. Znowu.
Znowu mega zjebałem.
Nie ma żadnych takich planów, żebym ja był w klaucie. Wydaje mi się, no to oczywiście cholera może się zmienić na przykład za jakiś czas, ale na ten moment ja nie planuję w ogóle wracać do freaków, chyba że powstanie jakaś może nowa federacja, bo jeżeli na przykład poszedłbym do Klautu, tam jest La Luna, Murański, to z automatu wyszedłbym na hipokrytę, nie? Że moje słowo się nic nie liczy i tak dalej. Nie wiem, skąd Fagata to wzięła. Mam nadzieję, że wyjaśni, kto jej coś takiego powiedział, czy to jest jakieś wymyślone przez nią, bo jestem bardzo ciekawy tego. I co ciekawe, Fagata do mnie napisała wczoraj. Tak, chyba wczoraj. I też wam pokażę, co mi wysłała.
To was kurwa pojeba.
No, czekajcie, żeby było w kontekście.
Znowu to samo. Znowu. Znowu mega zjebałem. To was kurwa pojeba.
Mówię, że z tą Pauliną to też nie jest żadne takie kurwa hardkorowe, bo ona
Czekajcie. 8 miesięcy przed publikacją Echa Pandory Ambasada Goats. Rozmowa Boxdela, Wardęgi i Goli. Sylwester przyznaje, że wiedział, że zdjęcie Fiuta było zdjęciem z internetu.
Wardęga mnie już wkurza ten dziad leśny.
Czyli chcesz mi powiedzieć, Boxdel, że Gola o tym wiedział? Że był przy tej rozmowie? Poczekajcie. Bisek się pewnie wystraszy. Bisek nie potrafi nigdy się odezwać, ale dzwonimy do Biseksa. No dziwne, Wojtek tak zabiegał o rozmowę ze mną przez ostatnie dni, a nie odbiera. Dobra, tutaj Boxdel twierdzi tak. 8 miesięcy przed publikacją Echa Pandory Ambasada Ghost. Rozmowa Boxdela, Wardęgi i Goli. Sylwester przyznaje, że wiedział, że zdjęcie Fiuta było zdjęciem, czyli że Gola... Boxdel tutaj twierdzi, że Gola, a więc kolejny włodarz Fame, wiedział o tym Fiucie. To ciekawe. I to może się ciekawie rozwinąć w moim drugim filmie. I żeby była jasność, to są słowa Boxdela. Sylwester przyznaje, że wiedział, że zdjęcie Fiuta było zdjęciem z internetu. Wiedział, że Paulina podawała się za 18-latkę na TeamSpeaku. Nie mam pojęcia o czymś takim. Rozmawiałem z nią przed tym odcinkiem i ona twierdzi, że nigdy czegoś takiego nie podawała. Natomiast nie wiem, jeżeli tak podawała, no to niech Boxdel pokaże dowody. Wiedział, że to były żarty, bo udowodniłem mu to. I teraz tak, Sylwester przyznaje, że wiedział, że zdjęcie Fiuta było zdjęciem z internetu. Porównajmy to od razu z moim odcinkiem.
Echo Pandory.
Bo tylko tego.
Ciach, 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 ciach. Tutaj jest Ola, czyli to tutaj.
Wspaniałym pomysłem będzie wysłanie dziewczynie zdjęcia penisa we wzwodzie.
Nienawidzę.
Ona miała rangę 14. Michał był wtedy pełno...
O.
Dziewczyna potwierdziła mi swój wiek dowodem osobistym. Twierdzi, że na TeamSpeaku dziewczyny miały ustawione rangi z wpisanym wiekiem. Ona miała rangę 14. Michał był wtedy pełnoletni, miał 19 lat i był już popularnym twórcą. Gdy we wrześniu 2023 roku w internecie dyskutowano już o Stu, dziewczyna skonfrontowała z Boxdelem stare wiadomości. Mimo że wcześniej twierdził, że zdjęcie jest jego i przedstawia jego narządy, teraz zapewniał, że to jakieś zdjęcie z internetu wysłane dla żartu.
To był kogoś innego, powiedz. Wiadomo, że tak. Okej, skąd to? Nasza stara rozmowa. Znalazłam tego screena wyżej jakoś przypadkiem i się przeraziłam, że ty też. To jakieś jaja.
Szybko zmienił temat, że to Stu jest zły.
Na Stu
Czy kogoś innego, to dalej jest to wysyłanie, jest zły.
O, czekaj. Bo jakby Boxdel chyba nie zrozumiał clue tego wszystkiego.
Stu jest masakra. No cały TikTok, Twitter, wszystko zasrane, a ty masz z nim kontakt? Nie mam. Nie wiadomo, czy on w ogóle żyje. Niezależnie, czy zdjęcie, które wysyłał, przedstawiało jego narządy, czy kogoś innego, to dalej jest to wysyłanie zdjęć penisa 14-latce wbrew jej woli i jest to obrzydliwe.
Wprost tutaj mówię, że niezależnie czy zdjęcie przedstawiało jego penisa, czy zdjęcie było kogoś innego, to jest to wysyłanie penisa 14-latce wbrew jej woli i jest to obrzydliwe.
Wardęga mnie już wkurza ten dziad leśny.
Natomiast czy to było zdjęcie penisa Boxdela, czy z internetu, ja nie wiem. On mi pokazywał zdjęcie w telefonie, żeby mi udowodnić, że to zdjęcie, że to jest jakby inny penis. Pokazywał mi jakieś zdjęcia penisów w telefonie. Twierdził, że to jest jego penis. W sensie w tym telefonie, tak mi pokazywał jakieś zdjęcie. No i mi mówił, zobacz, to nie mój, zobacz, to nie mój. Natomiast ja nie wiem. Ja wrzucałem to zdjęcie w Google Grafika i mi nie znajdowało tego zdjęcia w Google Grafice. Tego, które wysłał tej dziewczynce. Widać, Boxdelowi też nie znalazło, bo tak to by pokazał w filmie, że zobacz, to jest zdjęcie ze strony. Natomiast to nie jest clue tej sprawy. Nieważne, czy to było zdjęcie penisa. Jeżeli na przykład ktoś wyśle jakieś zdjęcie fiuta 14-latce, to jakie to ma znaczenie, czy to jest twój fiut, czy to fiut kolegi, czy to fiut, który znalazłeś w internecie, to jest dalej fiut. Wysyłanie treści pornograficznej osobie poniżej 15 roku życia. I Boxdel jakby tego nie zrozumiał. Dziwne.
Tam jeszcze mi sama napisała, że śmieszne zdjęcie z neta.
No tak, ona ci napisała, że to śmieszne zdjęcie z neta, natomiast ty powiedziałeś jej wtedy, że to mój fiut, o co biega?
Co to jest? Wiedział, że Paulina podawała się za 18-latkę na TeamSpeaku. Dzisiaj z nią rozmawiałem, bo dziewczyna zapłakana. Zaraz powiem, czemu jest zapłakana, bo oczywiście skurwysyn zostawił imię i nazwisko w swoim filmie. Bo on ma taki styl, nie? Tak samo przecież zrobił z tą dziewczyną z Anglii wtedy. I ona twierdzi, że nigdy nie mówiła, że miała 18 lat.
W odpowiedzi.
Sylwester sam to zbagatelizował słowami no chuj tam. No na koniec rozmowy, no trzeba jakoś zakończyć. No to mówię, dobra, chuj tam. I działałem, robiłem swoje, nie? Czy to jest zbagatelizowanie? No chuj tam. Czemu to jest zbagatelizowanie? To by było Michał, nic się nie stało.
I on miał, to było zdjęcie z neta.
Natomiast ja ci, Michał, wtedy że ja tu gdzieś zbagatelizowałem.
On twierdzi,
W żadnym wypadku.
Chyba w ogóle jak weźmiesz sobie tą grafikę i wrzucisz na Google Grafika, to ci wyskoczy ten fiut. Że to gdzieś z kwejków albo z demotywatorów nawet było, albo z tego, jebździny. No. I ona napisała, haha, śmieszne zdjęcie z neta. No, odpowiadając mi na to, a ja mówię, nie, to mój jest. I takie, i przez U otwarte jej tam napisałem to w ogóle, takie kurwa w takim trollingowym tym.
No chuj tam. No chuj tam.
Wardęga mnie już wkurza ten dziad leśny.
I tak wrzuca, wyciął jakieś no chuj tam na koniec rozmowy i twierdzi, że ja zbagatelizowałem sprawę. Przecież ja ci normalnie gadałem, że za to według mnie będziesz miał zarzuty, chłopie. Normalnie ci to gadałem.
Robisz mi aferę o fejkowego fiuta
Jakiego fejkowego fiuta? Przecież to było zdjęcie prawdziwego fiuta. O co chodzi z jakimś fejkowym fiutem? O co z tym chodzi? Ja tego nie do końca rozumiem, nie? Czemu on to nazywa fejkowym fiutem? Nie wiem, z plasteliny? Czy co?
w momencie, gdy ta sama dziewczyna wysyła mi zwisające cyce starej baby. Czy wiecie, dlaczego mi
Tutaj nie wiem w ogóle, o co chodzi, że jakieś cyce starej baby.
to wysłała? Bo taki wtedy panował
I okej. I teraz zróbmy tak. Boxdel twierdzi, że ta dziewczyna mu wysyłała cyce starej baby, więc on wysyłał jej fiuta. I ja teraz sobie zmontuję film, w sensie, że zabluruję tylko tego fiuta i wam wyślę całą rozmowę z nią, zanim wysłał fiuta. I zobaczycie, że tam nie było żadnych cycków ani nic takiego, że on pierwszy wysłał fiuta. I zaraz to jego manipulacja zostanie obnażona. Jakby, sorry, nie miałem wcześniej czasu tego zmontować, bo to na szybko odpowiadam. Gmail. Wchodzimy.
Dobra, muszę wysłać na drugiego maila, bo to... To jest tam informacja, że Gola jest online. Wojtku, dlaczego nie odbierasz telefonu? Sekundo, dobra, mam tą rozmowę. E-mail. Siup. Hej, hej, hej. Film. Siup. Dobra. Teraz powinienem mieć na Gmailu. Mam, pobieramy. Siup. Pobrało. Czekajcie, odpalam Premiere Pro. Niż Boxdel, montujesz film kilka tygodni, a ja ci zaraz udowodnię twoje manipulacje, montując bezpośrednio na live'ie. Nowy plik, projekt. Ciach, ciach, ciach. Create. O, wpisałem zupełnie randomową nazwę, a i tak mi pokazuje, że jest zajęta. Kurwa, program mi się zawiesił. O, dobra, odwiesił się. Pobrane. Cyk. Dobra, jest cała rozmowa. Wiedziałam, Delty, ja też chcę ocenę. Dałam łapkę, nie ma za co. Tylko zobaczę, czy tu nigdzie nie ma jej danych. Ciach, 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 ciach. Tu jakieś dziewczynce z Aska gadają. Tutaj już on wysyła zdjęcia. Tutaj jego klata, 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 klata. Tutaj, że opanuj. Ok, jest fiut. I teraz trzeba, jak to się... Grafika, nowy layer. Ok. Dobra, chyba góra to może zostać. Dobra. I teraz tak. Trzeba to zrobić na tym. Tutaj się zaczyna.
Ok, tutaj byśmy zaczęli. Robimy, gdzie tu jest efekt control. Ciach. Idzie tak. To jest tak równomiernie przewijane? Nie, nie jest równomiernie. No dobra, czyli trzeba timing pozycyjny zrobić tak. Tak. Dobra, trochę będzie widać tego zdjęcia. Natomiast nie powinienem na to na Instagramie dostać bana. Nie, nie, bo to tam, że... Kurwa, ale w sumie mogę. To ja to bym może na Twittera to. Michał, a mimo wszystko on zdecydował się wysłać jej zdjęcie penisa we wschodzie. Czekajcie, mam telefon od Moniki, odbiorę. Być może ona nie wie, że mam live'a. Już. Dobra. <clears throat> Czyli mamy to pierwsze. Ale jakby wielki szacunek dla Boxdela. On wytrzymał minutę 30. Fakt, że tutaj wrzucał taki jakby trailer. Tutaj też oczywiście pewnie jakieś kłamstwa są, ale jakby tu się zaczęła treść i tak sporo wytrzymał. Spodziewałem się, że w pierwszej już minucie coś tam będzie. A nie, sorry. Już tutaj były kłamstwo, że wiedział, że Paulina podawa się z 18-latką tutaj.
Robisz mi aferę o fejkowego fiuta w momencie, gdy ta sama dziewczyna wysyła mi zwisające cyce starej baby.
Wardęga mnie już wkurza ten dziad leśny.
Czy wiecie, dlaczego mi to wysłała? Bo taki wtedy panował humor wśród naszych znajomych. Chciałbym teraz podkreślić,
Czemu wysyłałem fiuta 14-latce? Bo wśród naszych znajomych to było takie humorek taki. Ej, mocne, nie? Mocne. To mi się podoba, nie? Takie tłumaczenie, takie porządne, nie? Dobrze, żeś przygotował ten film przez te 2 tygodnie, muszę ci powiedzieć. Taki jesteś, kurde, mocny gość na tym YouTubie.
że była to rozmowa pomiędzy 19-latkiem a 18-latką.
Ona miała 14 lat.
Bo za taką się wtedy podawało na TeamSpeaku.
Cześć Paulino, przedstaw się.
No, cześć, jestem Paulina.
Moszlot.
O! Widzieliście? Padło jej nazwisko. Skurwysyn jebany specjalnie nie zablurował. Dziewczyna jest przerażona, bo z nią rozmawiałem, no ale tym się nic nie da zrobić, bo jego film poszedł w świat i tak dalej. Natomiast będziesz miał założoną, chłopie, sprawę o ujawnienie danych jej. Bo już z nią o tym gadałem, zapewnię jej prawnika i tak dalej.
Moszlot.
Wystarczająco, kobieta się nie pyta, jak dziś ma to.
Sprawę o ujawnienie danych jej. No ale tym się nic nie da zrobić, bo jego liście padło jej 14 lat.
Bo za taką się wtedy podawało na TeamSpeaku.
Cześć Paulino, przedstaw się.
No, cześć, jestem Paulina.
Moszlot.
O! Widzieliście? Padło jej nazwisko. Skurwysyn jebany specjalnie nie zablurował. Dziewczyna jest przerażona, bo z nią rozmawiałem, no ale tym się nic nie da zrobić, bo jego film poszedł w świat i tak dalej. Natomiast będziesz miał założoną, chłopie, sprawę o ujawnienie danych jej. Bo już z nią o tym gadałem, zapewnię jej prawnika i tak dalej.
Moszlot.
Wystarczająco, kobieta się nie pyta, jak dziś ma to.
Wardęga, ty Zostałem przez nią oszukany na wiek,
I gdzie ona powiedziała w tym fragmencie, który on pokazał, że ma 18 lat? Ja tego nie słyszałem. Ja słyszałem, że ona powiedziała, że kobiet się o wiek nie pyta. Nie wiem, być może jest coś ze mną nie tak.
bo za taką się wtedy podawało na TeamSpeaku.
Czekajcie, bo to... Dobra.
Cześć Paulino, przedstaw się.
No, cześć, jestem Paulina.